Witam Cię cieplutko, witam Cię serdecznie. To będzie przekaz, co w tej chwili ożywa, odradza się w Twoim życiu, a wcześniej wydawało się, że umarło, że jest martwe. Nagrywam ten przekaz drugi raz, dlatego że wcześniej wkradły się jakieś zakłócenia, a myślę, że warto byście sobie go posłuchali, bo wyszło to bardzo ładnie. Mam nadzieję, że uda mi się powiedzieć to, co zostało już wcześniej powiedziane. Wybierz sobie proszę grupę. I grupa pierwsza. Karta z napisem Przebudzenie. I wrócę do niej jeszcze, ale najważniejsze są tutaj karty Tarota, które zaraz położę. Z kartą kapłanki w Twoim życiu odradza się połączenie z Bogiem, takie bezgraniczne zaufanie do Boga, intuicja i połączenie z tą intuicją. Odradza się spokój, cierpliwość, połączenie z wewnętrzną mądrością oraz zdolności parapsychiczne. Mamy tutaj trójkę mieczy, więc przeszłaś, przeszedłeś przez trudny, bolesny czas. W związku z tym, że uświadomiłeś sobie, uświadomiłaś sobie jakąś bolesną prawdę i myślę, że dlatego pojawia się tutaj ta karta przebudzenia właśnie, bo to przebudzenie być może któreś już z kolei w Twoim życiu, bo według mnie to nie jest tak, że mamy tylko jedno przebudzenie i kilka razy już o tym mówiłam. Więc następuje w Twoim życiu przebudzenie, dlatego uświadamiasz sobie jeszcze głębiej, jeszcze więcej prawdy. I przez to przebudzenie mogło Ci się wydawać, że straciłaś, straciłeś to połączenie z Bogiem, że nie słyszysz swojego wewnętrznego głosu, tego wewnętrznego przewodnictwa. I tu jest powiedziane, że dokładnie tak miało być. Miało być tak, byś odnalazł, odnalazła w sobie spokój, stabilność, odpowiedzi w swoim wnętrzu, zamiast szukać ich na zewnątrz. I przede wszystkim tu chodzi o to uczucie połączenia ze sobą i z Bogiem.
Jest tutaj jeszcze ten element zła. Zła na zewnątrz ciebie. To, co widzisz w świecie, rani cię do szpiku kości, zbyt mocno zajmuje. I tu jest takie pytanie, czy ty chcesz to czuć, czy ty chcesz utożsamiać się z tym złem, bo nie musisz. I choć ciężko się na to patrzy, możesz spojrzeć do środka i zobaczyć to z perspektywy boskości. Przychodzi tu jeszcze ta myśl, że tam, gdzie jest światło, tam też jest ciemność. To jedno bez drugiego nie może istnieć. I czy może właśnie nie jest tak, że w tej chwili jest więcej zła na świecie niż kiedykolwiek wcześniej, bo także jest więcej światła niż kiedykolwiek wcześniej było. I jakby tutaj od ciebie zależy, jak chcesz to widzieć. Dotyczy to świata zewnętrznego, ale także twojego wnętrza. Bo może być tak, że widzisz w sobie więcej cienia, bo jest w tobie więcej światła, które ten cień oświetla. To przebudzenie stworzyło przestrzeń, by ten cień mógł ci się ujawnić. To się jeszcze odradza. Na pewno tutaj przestajesz zdradzać siebie i zaczynasz pogłębiać to zaufanie do siebie. Jesteś ze sobą w prawdzie. Jesteś w kontakcie ze swoim wyższym ja. Tu jest też taka przemiana lęku, cierpienia, bólu, jakichś niezdrowych sytuacji w ciszę i w cierpliwość, w zaufanie intuicji, przemiana potrzeby kontroli na pozwalanie, by wydarzenia działy się same, żeby wydarzenia działy się bez ingerowania w nie. Odzyskujesz ten wewnętrzny spokój, spokój w swoim życiu poprzez połączenie z Bogiem, połączenie z wyższym ja, poprzez zaufanie temu, co się dzieje, przyjęcie tego, objęcie tego, poprzez zaufanie w swoje prowadzenie. Z pewnością wstajesz z kolan i wracasz do swojej mocy, ale takiej wynikającej z prawdy, z Boga, z głębi twojej istoty, a nie z potrzeby kontroli.
Nie musisz już popychać spraw na siłę, bo wiesz, że jest dokładnie tak, jak ma być. I to spotkanie z prawdą. Nie udajesz głupca. Postanawiasz widzieć prawdę i ta prawda cię wyzwala. Ta prawda daje ci wolność. Wolność przychodzi ze zrozumienia swojej sytuacji. Z tego, co pamiętam, to tutaj na tej karcie przebudzenia, bo teraz nie widzę tej karty przed sobą, tylko na filmie, napisy są za małe. Było napisane, że jakby twoja energia wzrasta, więc myślę, że poczujesz się lepiej, twoje zdrowie się odradza. Myślę, że powoli, ale to jest też dobra tutaj wiadomość. Integrujesz się. Integrujesz ten swój cień. Dobrze, <laughs> mówiłam tutaj więcej niż w tej chwili mi tutaj płynie. Zaraz powinnam wyjąć jakieś kolejne karty. Weźmy sobie głęboki oddech wspólnie. Niezbyt dobrze mi się to nagrywa, tak? Dogrywa głos. Zwłaszcza, że ten przekaz był naprawdę taki piękny i głęboki. Ale to, co było najważniejsze, to tutaj powiedziałam odnośnie tych kart, które są. O, jest kolejna karta, perspektywa. I w tej karcie tu widzimy, jak dwie osoby, które wydaje się, że walczą ze sobą, tu na dole, na górze umówiły się na te doświadczenia. Więc tak jak już powiedziałam, te wydarzenia, to przebudzenie, nawet ten ból i cierpienie to jest coś, co jakby ustaliłeś sam sobie, sama sobie, jako swoje doświadczenie.
Może łatwiej Ci będzie przyjąć to, co było, to, co jest, właśnie patrząc w ten sposób. To samo dotyczy też relacji. Ty umówiłeś się z tą osobą, umówiłaś się z tą osobą, że takie doświadczenia razem będziecie dzielić. Otwarcie. Tutaj otwiera się przed Tobą nowa przestrzeń. Znajdujesz klucz, znajdujesz wyjście. Sposób, by z tych kolan wstać. Po prostu. I otwiera się tutaj bardziej świetlista przyszłość. Myślę, że to również jest coś Ci przeznaczonego. <clears throat> To, że teraz będzie łatwiej i lepiej. Kolejna karta. Piękny koń. Wolność jest Twoja. Odradza się Twoja wolność. Poczujesz się bardziej wolny. I ja tutaj pokazywałam, że powtarzają się liczby. Było 23, 22 i 22. Także taka synchroniczność podkreślająca, że ten moment w Twoim życiu jest bardzo ważny. To przebudzenie było, to bolesne przebudzenie było tutaj bardzo, bardzo ważne, istotne i potrzebne Tobie, jakby zaplanowane odgórnie, by odzyskać wolność. I też myślę, globalnie to się dzieje. No to wszystko, co się dzieje, jest po to, by było więcej wolności. Taki czas. Kolejna karta, Jeżozwierz. Zacznij myśleć jak dziecko. Małe literki nie widać, ale udało mi się odczytać. Także podejście dziecka do życia, do każdej sytuacji, z ciekawością, więcej radości, więcej spontaniczności. I dzieci, kiedy się bawią, one bawią się po to, żeby się bawić, żeby spędzić czas na zabawie, a nie po to, by osiągnąć jakiś konkretny cel. I myślę, że tutaj też ta wolność przyjdzie z tym podejściem, z tą perspektywą, taką mniej sztywną, mniej mającą sens, ze spokoju.
Z akceptacji co do tego, co jest. I ta ciekawość. Nie wiem, co się wydarzy, ale czekam ciekawie, co przyniesie mi życie tym razem. Pomyśl, w jaki sposób żyją dzieci i postaraj się po prostu tak żyć. To będzie wszystko. Dziękuję Ci pięknie. Przechodzę do grupy numer 1, numer 2, przepraszam. Grupa numer 2. Koniczynka, taniec, koło fortuny i as buław. I co odradza się dla Ciebie, co odradza się, ożywa teraz w Twoim życiu? Powiedziałabym, że wszystko. Wszystko, co wydawało się martwe, wszystko zmieni się na lepsze, wszystko się poukłada w Twoje szczęście i to stanie się w jakiś niezwykły sposób, bo koło fortuny to jest nieoczekiwane wydarzenie przynoszące zmiany na lepsze. To są te szczęśliwe zbiegi okoliczności, szczęście. I dlaczego tak się zadzieje? Tutaj było napisane taniec, zrób coś, żeby podnieść swoje wibracje. Myślę, że Ty zrobiłeś coś, zrobiłaś coś, by te swoje wibracje podnieść. Może nawet zacząłeś tańczyć i stopniowo, powolutku tutaj się wszystko przestawiało, energia się zmieniła w tobie, dlatego jakby nastąpiło takie wyrównanie ciebie do takiej bardziej pasującej do wysokich wibracji linii twojego życia. Tak. Z tym asem buław tutaj możesz mieć teraz nowych duchowych przewodników. Może się otworzyć jakaś ścieżka, nowa ścieżka albo ścieżka, którą chciałaś podążać, a wydawała się do tej pory zamknięta. Teraz jest możliwe, by ona się dla ciebie otworzyła. Pojawia się nawet nie światełko w tunelu, a wielki błysk w tunelu, który sprawia, że wiesz dokładnie, gdzie masz iść, gdzie to życie ciebie prowadzi jasno. Dokładnie tam, gdzie masz iść.
Tutaj też co się odradza? Odwaga, pewność siebie, pomysły i to skupienie się na celu, podążanie ku celowi, który sobie obrałeś, jest możliwe. W końcu jest możliwe. Jest tutaj także powrót pasji, powrót entuzjazmu, taka możliwość, by wprowadzić te swoje inspiracje, te swoje idee w życie, żeby podzielić się nimi ze światem. Może tutaj być też odrodzenie Twojego wewnętrznego ognia, takiego twórczego ognia. Tak. I ten optymizm. Los obraca się na Twoją korzyść, bo zmienia się Twoje podejście, może z takiego narzekającego na bardziej doceniające wszystko, co piękne, wszystko, co pojawia się w Twoim życiu. Jesteś za to wdzięczny, jesteś za to wdzięczna i tym samym dostajesz więcej tego. Tutaj zwróciłam moją uwagę, że ten przekaz jest przekazem z koniczynką. Koło fortuny, szczęście, szczęście, szczęśliwy traf. Także tutaj w Twoim życiu odradza się szczęście. Jakby czuję tutaj taką nagrodę, jakiś taki szczęśliwy dla Ciebie czas w życiu. Jeśli to widzisz, tego Ci życzę, niech tak się zadzieje dla Ciebie. Jeżeli znajdujemy czterolistną koniczynę, to jest znak, że będzie szczęśliwie. Kolejna karta, mądrość. Twoja mądrość, Twoja wiedza, Twoje kompetencje, Twoje zdolności. Zostanie to wszystko docenione. Myślę, że dlatego, że Ty sam, sama siebie doceniłeś, albo jakby życie Ci to pokazało, że jesteś kimś wartościowym, że Twoja mądrość jest potrzebna, że Twoja mądrość jest cenna. Tu było coś związanego z szacunkiem, że ludzie szanują Cię, kiedy chyba jesteś w prawdzie, kiedy jesteś prawdziwy, prawdziwa.
Jakby to życie ustawiło na takiej ścieżce specjalnie, zaczyna Ci się ujawniać Twoja ścieżka i możesz sobie tutaj ze spokojem nią podążać, wręcz siedzieć na niej, zyskując i tak jakiś szacunek, uznanie. No nie wiem. Szczerze mówiąc nie pamiętam, ale mam tu takie uczucie, że będziesz mogła wykorzystać swoją mądrość, wszystko, czego się nauczyłeś do tej pory. I Twoja droga będzie jakby jasna. Będziesz wiedzieć, co masz robić, gdzie iść, w jaki sposób się zachowywać nawet. Kolejna karta z napisem Chrystus, mówiąca o tym, by dzielić się miłością, którą masz w sercu z innymi. Ten przekaz może być połączony z grupą numer 1, dlatego że czuję tutaj przebudzenie tego Chrystusowego serca, Chrystusowej świadomości i to przyciąga do Ciebie ludzi. I to sprawia, że Twoja mądrość jest tą mądrością płynącą z serca, nie z rozumu, płynącą od Boga. Wracając jeszcze do tego, że mówiłam o tym, że może zmieni się Twój duchowy przewodnik, właśnie może Jezus stanie się Twoim nowym przewodnikiem, albo Ty nawiążesz z Nim jakąś głębszą więź <clears throat> i będzie Cię w jakiś sposób prowadzić teraz. No, w tej całej talii jest tylko jeden Chrystus i no, na pewno nie jest przypadek, że się tutaj pojawia dla Ciebie akurat Chrystus. Może już masz więź z tą postacią, z tym mistrzem. Może już Cię wspiera, może już z nim współpracujesz. Jest w jakimś znaczeniu dla Ciebie ważne.
Pamiętajcie, że Chrystusa w sercu ma każdy i mamy tylko tutaj się do tej świadomości przebudzić. Jakby ja nie lubię ostatnio mówić o świadomości Chrystusa, dlatego że to się stało takim jakimś marketingowym chwytem i wiele osób tego po prostu używa, a to jest coś, czego nie da się opisać tak naprawdę słowami tak do końca. Kolejne karty Lew i Ważka. Lew z napisem bądź szczodry duchem i Ważka z napisem prawda przewyższa iluzję. Prawda przewyższa iluzję. Lew, oczywiście ta szczodrość ducha, hojność, dawanie siebie innym, czy to poprzez uśmiech do kogoś na ulicy, czy przez wysłanie do bliskich miłości, bliskich i nieznajomych. Tu jest powiedziane po prostu, że to wszystko, co dasz innym, to wróci do ciebie pomnożone. By być hojnym, by dzielić się tym, co masz, tym, czego masz więcej, tym, co możesz w tej chwili, czym masz ochotę w tej chwili się podzielić. No i ta prawda przewyższa iluzję. Prawda o tobie jakby będzie widoczna. Tutaj nie będziesz musiała się tłumaczyć, podpierać niczym swojego dobrego serca, bo to będzie jakby świat to zobaczy, świat to poczuje, jakby zniknie jakaś zasłona, która nie pozwalała ludziom zobaczyć tego, kim naprawdę jesteś, tego, jak mądry jesteś, mądra jesteś, wartościowa, jakie masz dobre serce. Nie będzie tutaj trzeba, nie będzie trzeba tego udowadniać, po prostu to będzie naturalnie widoczne, naturalnie dostrzegalne. Tak. Może też dostrzeżesz, że cała dotychczasowa Twoja droga, podróż miała Cię wznieść właśnie do tej Chrystusowej świadomości, do otwarcia tego serca, do połączenia z sercem, że to tam jest to Twoje królestwo niebieskie. Chciałabym już zakończyć, ale jeszcze tutaj widzę, że mi się czas nie skończył. Więc moja kochana, mój kochany, poproszę Ciebie o zostawienie mi serduszka, jeśli dotarłeś, dotarłaś tutaj do samego końca, bo jeżeli jesteś tu do końca, to znaczy, że to było dla Ciebie i o Tobie, bo jeśli byłoby inaczej, to ten film już zostałby przez Ciebie wyłączony.
Dziękuję Ci pięknie. Przytulam Cię mocno. Do usłyszenia. Buziaki. Pa, pa.